Jednoślad.pl.
Cześć, tutaj Leszek. Dzisiaj jestem na sprzęcie, przez który na pewno nie będę niezauważony i każdy z Was będzie na pewno bardzo mocno przyciągać spojrzenia okolicy. Romet Pony w nowej odsłonie. Romet Pony, jak wiecie doskonale, w latach 80., 90. to było prawdziwe osiedlowe wydarzenie, a właściciel stawał się momentalnie bohaterem. Ja od czegoś takiego zaczynałem, właśnie od dwusuwowego, dawnego Pony. To jest nowe wydanie czterosuwowe 2016 za mniej więcej 4,5 tysiąca z tego co pamiętam. Zabieram Was na moją miejską wyprawę, a mogę nawet powiedzieć przygodę na tym sprzęcie. Dzisiaj, mocno wieje, więc pomyślałem sobie, że przejażdżka małym sprzętem nie narazi mnie aż tak bardzo na podmuchy bocznego wiatru. Trzy konie, dwa 12-calowe koła, upside down z przodu, monoabsorber pod moim tyłkiem, niewielkie spalanie, a cała masa radości, przynajmniej dla mnie. Nie tylko ze względu na to, że to jest mój powrót właśnie do przeszłości, tylko ze względu na to, że jest to funbike i on ma dostarczać przede wszystkim mnóstwo przyjemności i to tym najmłodszym. To można prowadzić od 14 roku życia na prawko AM, chyba że ktoś zdążył jeszcze zrobić kartę motorowerową, albo jeżeli ktoś zdążył ukończyć osiemnastkę przed wejściem tych nowych przepisów, o których tak wiele było mówione na jednoślad.pl. Sprzęt ma 13 km przebiegu na dwójce, 47, 8, 9, 50 na dwójce. To chyba dostałem egzemplarz odblokowany. W moim przypadku mogę się cieszyć, bo no, ja ważę ponad 9 dyszek, o czym już zdążyłem wam wspomnieć. Mam prawie też 1,90 m wzrostu, więc widok mnie i tego sprzętu to jest połączenie, myślę, że przezabawne. Gdzie chcecie jechać? Prosto, w prawo, w lewo? Dobra, będzie prosto. Przeciskanie się między samochodami, spodziewam się, że to będzie coś najzabawniejszego. A, jeszcze nie wyczułem do końca tutaj sprzęgła. Muszę też pamiętać, że jestem kierowcą motoroweru i że muszę częściej korzystać jednak z prawego pasa. Wszyscy się oglądają za mną jak za wariatem. Tak, ja coś mi się wydaje, że on jest jednak odblokowany.
I te chmury mi się nie podobają. Mam nadzieję, że tak, no z 20 minut was... Z 20 minut będę was tak prowadzić po Warszawie. Hamulce tutaj to są kosy, naprawdę, bo są dwie tarcze. Ta przednia tarcza to bym nawet powiedział, że jest tak na wyrost wydajna, bo nawet przy moich gabarytach odczuwam mocno skuteczność tego układu hamulcowego. To jest, tutaj stopi można robić na spokojnie, tak myślę. Wszędzie gałęzie, strasznie wiało przed chwilą w Warszawie. I nadal wieje. Ale my jedziemy. 51 na liczniku. Na trójce. Wrzucam czwórkę, ale tutaj nie spodziewam się przyspieszeń. Właśnie ze względu na to, jaki ja opór w ogóle aerodynamiczny tworzę. <laughs> Strasznie mi ludzie lustrują. <laughs> Tylny hamulec też naprawdę bardzo w porządku. Bez problemu blokuje koło. Tak w ogóle plan testu dzisiaj był zupełnie inny w innym towarzystwie, ale ze względu na wiatr więcej informacji o moim planie dopiero w przyszłym tygodniu na Jednośladzie. Pamiętajcie też o subskrybowaniu, bo to nie jest jedyny materiał, który o Pony się pojawi. Dzisiaj dzielę się z wami wrażeniami z jazdy, pokrótce danymi technicznymi także, a jeżeli chodzi o detale, szczegóły, to musicie koniecznie wcisnąć klawisz subskrybuj, ponieważ już wkrótce pojawi się jeszcze jeden film na temat nowego Rometa Pony. Wszędzie drewno. Daję radę. Czuję się naprawdę mega przyjemnie i powiem wam, że on jeździ szybciej i jest o wiele bardziej dynamiczny niż mój pierwszy skuter. Pierwszy taki na własność, bo z Pony, czyli z motorynką, jak to się mawiało w powszechnej, że tak powiem, wymowie. Z motorynką miałem też do czynienia, pożyczałem od brata, tyle że to była jeszcze ta wersja z biegami na kierownicy. Manetka w taki dosyć charakterystyczny sposób pracowała razem z dźwignią sprzęgła. I obsługi właśnie tej przekładni trzeba było się nauczyć. Tutaj biegi są normalnie, klasycznie pod moją lewą nogą. Mówiłem wam, że to są 4, a nie 5 przełożeń? 4. 4 biegi tutaj się znajdują. A to jest w ogóle moja okolica, że tak powiem, mocno związana z moim dzieciństwem. I widzicie, tematy po prostu bardzo się łączą.
Są tutaj szerokie koła, małe, ale szerokie, przez co no tak fajnie, precyzyjnie, pociesznie się prowadzi ta konstrukcja. Mówię to oczywiście wam z perspektywy osoby dorosłej, nie nastolatka, ale dla nastolatka to myślę, że będzie to powód do no, ogromnej ilości pozytywnych doświadczeń. Cyfrowy wyświetlacz i co ja na nim widzę? Widzę, że mam dwie kreski paliwa. Widzę, że mam oczywiście cyfrowy tutaj obrotomierz. Nie wiem, jak go widzicie w kamerze. Na samym środku centralnie wyeksponowana jest wasza bieżąca prędkość, jest zegarek, jest wskazanie przebiegu, cyfrowe wskazanie przebiegu całkowitego, to jest 16 km, który najechałem, i jest też trip, czyli tak zwany przebieg dzienny. Ile to spala? No i na ile znam ten silnik, który się tutaj znajduje, to obstawiam, że no nie więcej niż 2,5 litra, ale to już przy takim no dosyć mało delikatnym operowaniu manetką. Jest odcięcie zapłonu, co ciekawe, tutaj jest ssanie, które jest umieszczone na manetce, nie pod bakiem, to jest mega wygodne. Jest przycisk passingu, czyli dawania takich sygnałów świetlnych długimi. Nie chcę teraz tego używać, żeby nie było, że kogokolwiek tutaj na drodze poganiam. No wrażenia są naprawdę wyborne. Dawno nie jechałem motorowerem, a tym bardziej czymś o tak małych gabarytach. Co bardzo ważne, to ten klosz, który z tyłu widzieliście, to on jest oparty w całości na LEDach, zarówno pozycja, jak i stop. Z przodu też są takie małe LEDy obrysowe, a cały klosz jest podzielony na dwie części. Jedna połowa obsługuje światła mijania, a druga światła długie. Tak mnie kusi, żeby na centrum jeszcze pognać. <laughs> Nie, bo tak szczerze wam powiem, że mi się zaczyna coraz bardziej tutaj podobać na pokładzie Pony. No, fajne hamulce.
Co prawda muszę jeszcze nieco podszkolić się z obsługi tutaj tego sprzęgła, bo ono charakterystycznie bierze z samej góry. Ale to też kwestia regulacji. Sprzęt jest na dotarciu, więc z każdym kilometrem będzie jeździć coraz lepiej. O! Jest taki bardzo zwrotny. Te koła fajnie się dosyć trzymają asfaltu, mimo że jeszcze nie dotarte. A ja sobie zwiedzam moje stare okolice. Tak, tak zwane hamowanie awaryjne. Jakbym nie zatrzymał się razem z tym kierowcą przepuścić pieszych, to wówczas by doszło do albo wyprzedzania, albo do omijania pojazdu, który zatrzymał się ustąpić pierwszeństwa pieszym. No i za to grozi 10 punktów karnych i mandat 500 złotowy. Ale tutaj nie chodzi o ten mandat, tylko o to, że naprawdę można pieszym zrobić krzywdę w ten sposób. Ale dzięki temu mamy też przetestowane to, w jaki sposób zachowuje się ten motocykl przy hamowaniu awaryjnym. To co, może w okopową? Sprawdzam, czy tablicy rejestracyjnej nie zgubiłem, bo tablica rejestracyjna jest przeze mnie przyklejona na taśmę dwustronną. <laughs> Musicie mi wybaczyć, ale nie miałem niestety innej opcji. Jest ta tablica? Jest. 9000 obrotów, dwójka to już jest tak pod 50 na godzinę. Super. Powiem wam, że właśnie jak jest tak już nieco luźniejsza Warszawa, to naprawdę jest bardzo przyjemna wycieczka z mojego punktu widzenia. I wracając do tematu tablic rejestracyjnych i taśmy dwustronnej, nie polecam wam na pewno tego rozwiązania jako takie rozwiązanie docelowe, ponieważ potem odzyskanie tablic wiąże się naprawdę ze sporą ilością papierologii.
Jak ja bym dostał taką maszynę, jak byłem nastolatkiem, to bym się popłakał ze szczęścia autentycznie. Tylko że wtedy wystarczyło zrobić kartę motorowerową u mnie w szkole. Kto zdążył zrobić kartę, ten ją ma, a kto nie, no to niestety musi liczyć na prawo jazdy AM do prowadzenia takiego czegoś. Od 14 roku życia, ale wydaje mi się, że ja wiem, że to są koszty i że trzeba dużo czasu poświęcić na zrobienie tych uprawnień, chociaż ostatnio już nieco mniej. Ale warto jest od najmłodszych lat się edukować, ale edukować właśnie motoryzacyjnie od strony praktycznej. Już nie mówiąc o tym, że to jest naprawdę mnóstwo radości, przyjemności z jazdy. Ja tej radości nie mam aż tak wielkiej właśnie jak nastolatek, chociażby ze względu na to, ile waży i jakich jestem rozmiarów. Ale przez te kilkanaście minut jak jedziemy, no to czuję się po prostu jak szczęśliwe dziecko. Ścigamy się? No, teraz nie jedziemy pod wiatr, jedziemy w tunelu, mamy już 63 na godzinę na czwórce. Jak zredukuję teraz do trójki, to co się stanie? A, ale to jest lekko pod górkę, to mamy wynik przekłamany. Nie, tu już się nie rozpędzamy, czyli jednak czwórka. W każdym razie bardzo fajnie, że udało mi się Rometem Pony dzisiaj trochę pokręcić po Warszawie. Wrażenia niezwykłe. I zachęcam was do tego właśnie, żeby swoje doświadczenia motocyklowe wdrażać w życie jak najwcześniej. Się ludzie uśmiechają do mnie. Ja też się uśmiecham i z tym uśmiechem życzę wam bardzo miłego weekendu. Z tym uśmiechem także chciałem wam powiedzieć, że dziękuję wam za to, że spędziliście te ostatnie kilometry razem z tą moją sentymentalną podróżą po Warszawie.
Zmierzam do redakcji. Mam nadzieję, że ta dzisiejsza przejażdżka Wam przypadła do gustu. Jeżeli tak, to kciuk w górę, lewa w górę. Zachęcam też do subskrybowania, jak Wam wspominałem, na tym kanale i na jednoślad.pl oraz na naszym Facebooku. To jeszcze nie ostatnie słowo dotyczące Rometa Pony. Wkrótce pokażemy Wam każdy detal tego motoroweru. Wydaje mi się w takiej dosyć nietypowej formule, której dzisiaj się nie udało zrealizować przez ten wiatr i przez tę burzę z gradem, która co dopiero przeszła nad stolicą. Dzięki wielkie. Ja się jeszcze troszeczkę pocieszę wrażeniami z jazdy na tym małym sprzęcie, bo czuję się naprawdę dzisiaj kimś wyjątkowym na drodze. Kimś, kto naprawdę zwraca na siebie uwagę, a to też jest ważne. Na razie, cześć.
Jednoślad.pl.